Kolejny materiał w CyberTV, tym razem jest ze mną zawodnik klanu G F O Gaming, Piotrek Kas-Nęcka.
Witam.
Piotrek, powiedz mi najpierw na sam początek, skąd się pojawiliście, bo niewiele osób was kojarzy.
Niewiele osób nas kojarzy, bo raczej nie jeździliśmy na takie turnieje po świecie, nawet w Polsce. Ale gram ze sobą już około półtorej roku, znaczy nie w takim składzie jak tutaj jesteśmy, gdyż Holender jest jeden z nami, ale nasza czwórka gra już długo, długo razem i ogólnie rozumiemy się. I teraz właśnie postanowiliśmy tak zacząć pokazywać się na scenie europejskiej, zaś i polskiej.
Zaczęliście od bardzo mocnego uderzenia, bo wyjazdu do C C siedem, czyli, czyli tutaj na ten turniej. I powiedz mi, jak ci, jak ci, jak ci się tutaj podoba?
Jestem pod wrażeniem tego wszystkiego, naprawdę jest tutaj dobrze to przygotowane, dużo stanowisk, niestety opóźnienia, ale to już trudno, trzeba przeżyć. Yy, duża hala, no ogólnie bardzo ładnie tutaj jest, dużo sławnych graczy, <laughs> no,
Nie czujecie się przytłoczeni?
przytłoczeni. Może trochę, może trochę, ale postaram dać sobie wszystko. Mimo wszystko.
No właśnie, dołączyliście niedawno do zespołu G F O i no i co zaoferowała wam ta organizacja? Czym wam, czym was skusiła?
G F O skusiła nas tym, że dali nam koszulki, udostępnili serwer głosowy, jak i do ćwiczenia w Call of Duty, bo no, zapłaciliśmy z własnych pieniędzy za wyjazd tutaj, ale no chociaż gdzie, mieliśmy gdzie trenować, a żadna organizacja raczej nie, nie da nam lepszych warunków w tym momencie.
A, czyli do wyjazdu się nie dołożyli.
Nie.
Ale w razie, w przypadku sukcesu liczycie, liczycie na coś?
W przypadku sukcesu <laughs> poprosimy o podwyżkę albo awans.
Właśnie, wspomniałeś, że grać tu jest Holendrem, tak, który dołączył za...
Zasiela.
I dlaczego?
Łukasz nie mógł z nami przyjechać z powodu kłopotów rodzinnych. Nie będę o tym mówił, bo to jest jego prywatna sprawa. No i niestety w ostatniej chwili zastąpiliśmy go właśnie tym Holendrem. Na szczęście poznaliśmy go, więc nie było większego problemu ze ściągnięciem go tutaj.
Remix, tak nazywa się zawodnik, tak, z którym teraz trenujecie. No i dlaczego akurat on?
Dlaczego on? Yy, lubimy go, yy, jest bardzo dobrym graczem. Graliśmy z nim już parę razy, a to trzeba było na szybko kogoś znaleźć. To już byliśmy w sumie ograni z nim. A także no, no blisko, znaczy mieszka w Holandii, nie ma kłopotu z dojazdem, więc zdecydowaliśmy się jego wziąć. Już.
Jesteśmy piętnaście minut przed waszym spotkaniem, przed, pierwszy, przed waszym pierwszym spotkaniem, no i czego oczekujecie i z kim gracie?
Gramy z Playground Avenue, bodajże to są y, Niemcy.
Czego oczekujemy? Jak najlepsze, żeby do, pokazać się z dobrej strony. Oczekujemy wygranej oczywiście. Nic innego nas nie zadowoli. No, a zobaczymy, jak będzie.
E, powiedz mi, kogo jeszcze macie w grupie? Kogo się obawiacie, może tak?
Obawiamy się oczywiście Power Gaming, Czechów. Chyba faworyci, między innymi faworyci tego turnieju. Mamy jeszcze amerykańskie Loaded. Yy, też podobno dobrzy są, chociaż nie grałem z nim nigdy. Mam też M C A, no, nie wiem, jak to rozwinięcie tego M C A. A także yy, yy, Mouse F X oczywiście.
To tak, powiedz mi, teraz, teraz gracie na Crossfire, potem wybiera, nie wybieracie się na T E D, z tego, z tego co dowiedziałem się przed rozmową.
Nie.
No i jakie są wasze dalsze plany?
Yy, dalszy, no teraz pierwszy run to w Pradze będzie dwudziestego marca. Planujemy się tam pojawić, niestety będziemy musieli yy, też szukać piątej osoby na to, ale mamy już paru chętnych do wyjazdu, bo gdyż nasz Holender nie może, ma naukę tam w szkole czy jakieś egzaminy. Niestety ubolewam nad tym, ale
Czyli Siel nie wróci, ale to może zdradź mi może jakieś niki konkretne.
yy, słyszałem, że Hiton jest chętny, Natka na snajpera, bo snajpera w sumie nie mamy dobrego w klanie. I ktoś jeszcze, nie wiem jeszcze, czy w sumie to nie ja się tym zajmowałem, ale w sumie wiem, że Hiton, Natka, może Arm Power.
Powiedz mi jeszcze, jak oceniasz grę innych Polaków?
Grę
Czy, czy jakby podoba ci się to, co prezentują, czy mo- może być lepiej?
yy, P G S bardzo dobrze się pokazał tutaj, jak na razie. Bardzo mi się podoba ich gra ogólnie. First Cup, no oczywiście starają się, starają, no nie, wy, nie wyszło im do końca, ale nie mogę nic złego o nich powiedzieć, bo sam nie wiem, jak zagramy. Ogólnie pozytywnie oceniam.
No dobra, to powodzenia w przyszłych meczach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, ze mną był cuzz z G F O Gaming.
Cybersport.